Chciałam zjeść na obiad coś innego niż kebaba i poszłam do sklepu. Zostawiłam w nim 50 zł. Kładniki na jeden obiad! Oby to było tego warte. Serek wiejski. Z piątnicy, no bo skąd, to nie reklama. Jedno jajko. Tym razem się udało. Dodamy jeszcze jakieś przyprawy. Tego nie było w przepisie. Mam nadzieję, że nie zepsuje. Trochę słodkiej papryki. To już brzmi pro. Jak to nie wyjdzie, to zamawiam kebaba. Wylewamy na papier. To się źle skończy. I do piekarnika. W międzyczasie kroimy warzywka. Znaczy najpierw umyję. Wkrótce dochemu sobie dorosłej. Ja jestem dorosłą prepozorom. Po nienawidzę ubierać warzyw. Chyba w takie paski będzie najlepiej. Paluszki rybne, ale to ogórek. Mmm, pyszności. Moja młodsza siostra w życiu by tego nie zjadła. Ale ja już jestem stara i jem warzywa, bo są zdrowe. Wiecie, co jest jeszcze zdrowe? Włoso, tak mi mama mówiła przynajmniej. Placek będzie gotowy za 12 minut, ale już się przypala. O oh no! Coś musiało nie wyjść. To jest gotowanie z Nicole. Może mozzarella zatuszuje aromat spalenizny, ale estetyk się czuje, jak tak kroję na tych talerzykach. No to wygląda jak blad jakiejś co najmniej influencerki kulinarnej. Dobra, chyba wyjmujmy.